Solku, widzisz te dziwne postacie wykute w skale?
Dziwne postacie, to przecież paskudne gęby. Spójrz, jak świecą, nie da się na nie patrzeć.
Witam was, jesteśmy Soliludkami.
Alusiu, kogo ty u licha witasz? Chyba nie te gęby.
Solku, zobacz, tam dalej za skamieniałymi twarzami stoją płomyki ognia. Chyba są żywe. I wcale nie wyglądają, jakby się cieszyły na nasz widok.
Nie bój się, Alusiu, może nie zrobią nam krzywdy. Witajcie, jestem Solek, a to Alusia. Przybywamy z Solilandii, chcemy dostać się do kryształowej groty. Może moglibyście wskazać nam drogę?
Solku, to chyba nie był dobry pomysł. Te dziwne istoty wcale nie chcą z nami rozmawiać. I mają takie groźne miny. Uciekajmy stąd lepiej, gdzie pieprz rośnie.
Ale dokąd? Ogniki odcięły nam dalszą drogę.
Solku, co z nami będzie? Jak myślisz, co oni z nami zrobią?
A licho ich wie, może chcą nas spalić, albo staniemy się ich kolacją.
Nie histeryzuj. Trzeba zachować zimną krew. Tylko to nas może uratować.
Zimną krew w tej temperaturze za chwilę się ugotuje.
Chyba nas nie spalą. Zobacz, tam w oddali to chyba ich pałac.
Jaki wspaniały. Nigdy w życiu nie widziałam czegoś podobnego. A to kto?
To pewnie jest jego właścicielka. Ależ ona piękna, a jaki blask od niej bije.
Kim jesteś, czerwona damo?
Ja jestem królowa Bazaru, władczyni królestwa Jar, pani Rubinowego pałacu, pogromczyni płomieni. Kto ośmiela się niepokoić mnie i mój lud i bez zgody wkraczać do mojego królestwa? Kim jesteście i skąd przybywacie?
Jesteśmy Soliludkami. Przysyła nas skarbnik, gdyż naszej krainie zagraża niebezpieczeństwo. Dzięki Agenorowi dotarliśmy do krainy gorąco ręki.
Ty to masz tupet! Nie dość, że nieproszony wkraczasz do mojego królestwa, to jeszcze obrażasz moich poddanych, przezywając ich gorąco rękimi. Przecież wyraźnie mówiłam, że to królestwo ja, więc jego mieszkańcy to jarowie.
Ciesz się, że za młodych lat znałam skarbnika. Przez względ na niego nie spalę was żywcem, ale jutro rano nie chcę was widzieć na moich ziemiach.
Królowo, nie mieliśmy zamiaru was obrażać. Proszę, pomóż nam dotrzeć do kryształowej wody.
Ani mi się śni, klamka zapadła.
Odpłynęła i co my teraz zrobimy?
Teraz i tak już nic nie zrobimy. Powiem reszcie, żeby kładli się spać. Wcześnie rano musimy wyruszyć w dalszą drogę.
To już ranek, czas ruszać w podróż. Solku, zawołaj tatusia i resztę soliludków.
Alusiu, musimy wstrzymać się jeszcze trochę, bo widzę, że tatuś zarządził śniadanie, a wiesz dobrze, że Pompon nie ruszy się bez solidnego posiłku. On tak uwielbia soliburgery, że gotów zapomnieć o całym świecie.
Rety, zobacz, jaki tu bałagan. Pełno okruszków soli burgerów i rozsypanej soli. Żeby tylko królowa tego nie zobaczyła. Ona jest taka nerwowa.
Masz rację, Alusiu. Zabierajmy się stąd. Nie mam ochoty na pogaduszki z tą niemiłą kobietą.
O wilku mowa, królowa nadchodzi.
Do stu soloni. My to mamy pecha.
Tego już za wiele. Wy jeszcze tutaj? Myślałam, że wyraziłam się jasno. A co to takiego? Nie do wiary. Nasze umbat klumpa zakwitło. Jak to możliwe?
Jakie znowu umpa klumpa? Alusiu, o czym ona znowu bredzi?
Królowa chyba ma na myśli te dziwne liście, na których staliśmy.
To chyba jakieś czary. Płomykowe kwiaty nie kwitły od lat. To dzięki wam, drogie soliludki. Jak tego dokonaliście?
Ja chyba wiem, co się stało. To sól, którą Solimir rozsypał podczas śniadania, pomogła zakwitnąć płomykowym kwiatom.
Wiedziałam, że to wasza zasługa. Jestem wam niezmiernie wdzięczna. Dzięki wam mój lud będzie ocalony. Przepraszam, że byłam dla was taka niedobra, ale bardzo martwiłam się o swój lud.
Zapasy kwiatów kurczyły się, a bez nich czekałaby nas śmierć. Teraz przejrzałam na oczy i wiem, że trzeba żyć w zgodzie. Chętnie wam pomogę i zawiozę was do kryształowej groty.
Hurra! Jesteśmy uratowani!